Czy pana zaskoczyła ta decyzja?
Panie redaktorze, dowiedziałem się tej decyzji z naszego portalu i.pl. Zaskoczyła mnie, ale ja nie mogę tego komentować. To jest decyzja Rady, nie decyzja moja.
Ja oczywiście nie proszę o komentarz, bardziej z takiego ludzkiego punktu widzenia. Ciekawiło mnie, czy był pan zaskoczony.
Ale oczywiście, że byłem zaskoczony, jak każdy w kraju.
A proszę powiedzieć, zna pan Jacka Kurskiego, spekuluje się o tym, że może wejść do rządu, że jego talenty zostaną zagospodarowane. Czy pan widziałby lub też czy pan widzi, które talenty można byłoby zagospodarować w rządzie pana Kurskiego?
Panie redaktorze, nie ja kreuję kwestię powołania do rządu, więc no, chyba na pewno panu na to pytanie nie odpowiem w żadnym wypadku.
A zostańmy jeszcze ostatnie pytanie dotyczące Jacka Kurskiego o jego talentach. Zna pan jakieś talenty Jacka Kurskiego, o których pan mógł opowiedzieć?
Panie redaktorze, zajmuję się biznesem, który jest bardzo ważny dla bezpieczeństwa energetycznego Polski i regionu i nie zastanawiam się, każdy człowiek ma talenty, również pan Jacek Kurski ma talenty, ale nie rozkładam tych talentów, nie sumuję tych talentów i nie zajmuję się tym.